Siemanko, z tej strony Feniks i witam was w moim vlogu, czyli będę gadał z wami o różnych rzeczach. Znaczy nie o różnych, tylko że dzisiaj mam jeszcze dobrą nowinę i dobrą wiadomość, że będą dwa trailery z Hello Neighbor, czyli takiego jakby Hello Guest i Hello Neighbor Alpha pierwsza i druga, czyli że ta nowsza, która wyszła w 2021. Czyli że sąsiad został, że sąsiad jest poszukiwany i ten kruk gdzieś dał gdzieś klucz, nie wiem, gdzieś tam, gdzie jest taki komin, tam gdzie jest taki ogień i musimy po prostu otworzyć na samej górze piwnicę, a później jak już wiecie, nie oglądaliście jeszcze tej nowej gry, więc ja nie będę tutaj wam tutaj zdradzał, ale ja to mogę wam nawet pokazać, tylko nie wiem, czy tegoś ta gra właśnie ta gra, to jest właśnie ta nowsza gra i nie wiem, czy już ktoś z was oglądał, jak to się wszystko wydarzyło, bo niektórzy tego nie oglądali jeszcze tej nowej wersji tego Hello Neighbor. Ale na pewno to nie będzie na moim kanale tej nowszej wersji, właśnie na laptopa se zgrałem. Na laptopa znaczy pobrałem tą grę i na razie mam błąd, więc będę musiał jeszcze nad tym popracować. Ale jest ta gra, wszystko jest idealnie, czyli że jeszcze będą te trailery, jeszcze tej trailery tej nowej gry Hello Neighbor. Jeszcze tutaj są jakieś zdjęcia. No i będzie też trailer Hello Guest, czyli o takim też kruku, tylko że po prostu, wiecie, no Hello Neighbor się rozwija, wszystko się rozwija. I o czym dzisiaj będziemy dyskutowali? No właściwie o Hello Neighbor, bo ta gra będzie 1 czerwca albo 23 czerwca, przepraszam was, bo zakończenie szkoły jest chyba 23 czerwca czy 24 czerwca, nie wiem, dlatego 1 czerwca może nagram Hello Neighbor, może, albo może drugiego, nie będę tego przekładał, 1 czerwca nagrywam i będzie idealnie, albo 2 czerwca, nie wiadomo. Zobaczymy, jak to się stanie, jeśli 1 czerwca, czyli w poniedziałek, to niestety, więc na pewno jak będzie sobota, to będzie albo trzeci, albo czwarty, nie będę liczył, ale będzie gra Hello Neighbor, naprawdę ta gra jest bardzo super, na pewno już tyle youtuberów to grało, że szok. I no i tyle po prostu, że jeszcze nagrać w tym roku, w tym nowym, gdzie technologia poszła do przodu, to może będzie odcinek, ale na laptopie na pewno nie będzie, bo wiecie, no, muszę jeszcze z tym popracować. Muszę pobrać jeszcze lepszą wersję, muszę sobie coś tutaj pomajsterkować, może zmienię program Windowsa 10, bo muszę sobie zmienić program, bo coś tam mi się tam, wiecie, piosenki robię. Na telefonie już pierwszy widzieliście ten mix, to jest gang mojego kolegi, dlatego wiecie, to sobie możecie posłuchać tej piosenki, zmiksowana jest spokojnie.
Mam tego po prostu program na telefonie, że mogę sobie montować, miksować i tak dalej. I co? No i powiem szczerze, że wszystko jest dobrze, tylko że dzisiaj jest zła pogoda. To o tym dzisiaj też będziemy mówili, że jest dzisiaj zła pogoda, wiatr wieje. Niestety, czego wczoraj też nie było odcinku. Wczoraj nie było odcinka, dlatego że w sobotę poszłem sobie na trening grać w piłkę, bo musiałem iść na trening niestety. Tam pokopać w piłkę. Strzeliłem ładne bramki, takie ładne bramki, że hot, że pff, myliłem, mieszałem. Wiecie, ja dobrze gram w piłkę, ja to od dziecka gram w piłkę, dobrze gram w piłkę, więc uprawiam sport, nie tylko nagrywam na YouTubie. Też teraz mam taki nowy pomysł, że będę nagrywał vlogi, ale tylko, że ja, widzicie mojego ryjoka, co nie? <laughs> Widzicie moją twarz i to właśnie takie będą vlogi, że będę mówił różne rzeczy, tylko nie mam pomysłów, a mam bardzo dużo pomysłów na YouTubie. I co? No i dzisiaj tylko w niedzielę niestety, bo w sobotę był spóźniony odcinek, w sobotę była awaria, w sobotę po prostu nie mogłem nagrać tej gry, co teraz mam tam na playliście 4 te gry, co te serię robię. Nie mogłem nagrać tej strzelanki, bo z internetem, niestety. Hello Neighbor będzie w czerwcu, na razie mój kanał stoi. I na razie nie ma tak żadnych gier. Ale nie wiem, bo może myślę, że będzie trailer dzisiaj Minecraft. Pomyślę, czy zrobić trailer Minecraft, pomyślę, czy nagrać ten trailer Minecraft. Znaczy trailer tego Minecrafta, bo znalazłem trailer i myślę, że wam się spodoba. Może to będzie długi, to będę musiał bardziej dłużej montować, bo na telefonie montuję te filmy wszystkie. Mam taką aplikację, albo Filmora, że mogę przez telefon montować. No. Więc wiecie, może być taki krótki vlog, bo też Hello Neighbor będzie. Może nie wiem, może będą jeszcze nowsze gry. Może nagram tą Hello Neighbor Alpha druga i Alpha pierwsza. No i może nagram. No bo ta gra, wiecie, Hello Neighbor jest bardzo popularny jeszcze. I może jeszcze coś nowego dodadzą. Ale też zastanawiam się, też u mnie długo nie było na kanale Minecraft. Długo nie było. Z tym przygoda z tymi mapami, z wszystkimi. I mam już konsolę, konsola już nie ma awarii, bo wczoraj miałem awarię z grami po prostu. W takie zwarcie, ale nie, że po prostu coś po prostu tam z grami było, że nie mogłem odpalić Minecrafta, teraz już mogę. Całe szczęście, bo coś tam pokombinowałem i teraz na pewno wszystko zadziała. Niestety muszę tylko dopilnować to, no i może nagram w sobotę Minecraft. Tam gdzie byłem w tym Egipcie, to jeszcze nagram drugą część, bo na razie ta seria stoi z tymi różnymi skinami, czy z mapami, z mapami na Minecraft. Czyli, że wiecie, że byłem w tym Egipcie, to właśnie tam ta była.
To była taka po prostu mapa, co nie? I że tam właśnie mam taką wielką niespodziankę, co tam mam właściwie zbudować. I do tego czasu będziecie wiedzieli, jaka to będzie, bo byłem na piramidzie. Chyba oglądaliście ten odcinek i będą serie z mapy, czyli że po 5 odcinkach i kolejna seria to będzie z apokalipsą. Mam mapę w Minecraft, mam już pobraną mapę z tą zagładą i może się wam spodoba. No, znaczy nie z taką zagładą, co nagrywał Roxabé, tylko taką inną mapę Apokalipsa Minecraft. Tam może coś ciekawego mogę znaleźć, bo pierwszy raz będę w to grał. I myślę, że wam się spodoba. Na razie to na tyle, bo muszę jeszcze coś sobie porobić na komputerze, coś pomontować, może coś jeszcze sobie porobić. Zobaczymy, ja tutaj, wiecie, ja tu się będę mógł już z wami pożegnać. Myślę, że wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Jeśli ktoś zostawi subskrypcję, to na pewno będą odcinki z Minecrafta w sobotę o 10. Postaram się jakoś to szybko zrobić, na razie muszę to ogarnąć. Szkoła, piłka nożna, znaczy szkoła, treningi piłkarskie i co jeszcze? No i te trailery, które już planuję zrobić. Nawet mam dużo pomysłów, więc wiecie, ten kanał nie będzie aż tak długo stał, tylko dzisiaj mam, albo dzisiaj zrobię trailer, albo później, zobaczymy. Bo dzisiaj trailer Minecraft, właśnie. Trailer Minecraft ma się pojawić na pewno o 14 czy o 15:30, więc mam czas to zrobić, znaleźć ten trailer i puszczę. Więc no. Więc już będzie trailer, będzie wszystko. Ja się tutaj będę już mógł z wami pożegnać. Taki vlog bardzo długi, nawet nie aż taki długi, ale będzie trailer o 15:30, ja to wszystko przygotuję. No, to ja się z wami żegnam, ja się z wami tutaj muszę, znaczy pożegnam się, bo tutaj teraz patrzę na fajne zdjęcia tego nowego Minecrafta. No, znaczy na... Po prostu Minecraft się rozwija, wszystko się rozwija, ja się tutaj już z wami pożegnam, do zobaczenia i cześć. Może też będzie trailer z Forza Horizon, czyli już ta finałowa, właśnie muszę powrócić do tej serii, bo za nią zatęskniłem i będzie ostateczny odcinek, więc odcinek 17. To będzie już ostateczny odcinek zakończenia tej gry. I będzie Forza Horizon 2 i po Forza Horizon 2 się kończy. Po prostu będą tylko dwa trailery, czyli Horizon 3 i Horizon 4, czyli tylko te dwa trailery, które mają już być do nowych, na nowych kanałach, może jak pobierę tą grę. No, to się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć. I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli ktoś chce, to niech to robi, a jeśli ktoś nie chce, no to rozumiem. No, do zobaczenia i cześć.